Dobry wieczór, mój ty mężu, co ty tu robisz? W chałupie płacą drobne dzieci, a ty tu siedzisz.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym koncercie domowym trzeciej edycji Kalendarium Pieśni Żywieckiej. Pierwszy koncert prezentował będzie pieśni warsztatowe Doli Małżeńskiej, które mieliśmy okazję nauczyć się niedawno podczas warsztatów online'owych. A teraz ze wspaniałą grupą Górskiego Uniwersytetu Ludowego Fundacji Braci Golec zaprezentujemy Państwu niektóre z tych utworów. Zapraszam do pierwszego, a będzie nią pieśń Macieju, Macieju.
Macieju, Macieju, a ka zjedziecie?
Nie powiem ci wies.
A nie was poproszę ładnie, to was taką myśl dopadnie, ze mi powiecie.
Do miasta wies.
Macieju, Macieju, a cóż tam wiezies?
Chciałabyś wiedzieć.
A nie was poproszę ładnie, to was taką myśl dopadnie, ze mi powiecie.
Jabłka na sprzedaż.
Macieju, Macieju, to mi jedno dos.
Nie dam ci nie.
Ale was poproszę ładnie, to was taką myśl dopadnie, ze mi jedno dos.
Weź se pół zgnite.
Macieju, Macieju, weź mnie z sobą, weź.
Nie ma gotki, nie weznocie, złomowy się wóz.
A jak was pogłos ostatnie, to was złośliwość opadnie i mnie weźmiecie.
Siadaj nale, tutaj z kraja, co byś tam nie zgnietła jaja, bo kto ich kupi?
Ja i kupię wies.
Następnym utworem będzie melodia, której nauczyłam się pracując przy projekcie z Żywiecką Szkołą Tradycji. Podał ją pan Jan Jafernik, a nazywa się Składa mi było. Jest to pieśń męska, także nasze oczy zwrócone będą ku naszym chłopom. Zapraszam.
Szkoda mi było, że się zalecą, nie jeden mi talareczek z kieszeni wyleciał. Wyleciał jeden, wyleciał drugi, niech dosyć to diabli wezmą zaloty długi. Zaloty długi dały się poznać, musiałem se swoje łącka gorzołką zalać.
Nie tak gorzałką, jaką oliwą, dołeś ty mi, Panie Boże, żonkę niemiłą. Nie tak niemiłą, jako leniwą, wejże mi ją, Panie Boże, a daj mi inną.